Wow! Zimowe przeceny na www.abrety już są! Wejdź teraz w pierwszą linijkę w opisie i zamów swoje rzeczy Abra Team po promocyjnej cenie. Widzowie, na ten odcinek czeka cała Polska ze Stumble Guys! Piękne jest to, że zarówno moi widzowie, jak i moi hejterzy prawdopodobnie obejrzą ten film, bo jako jedyna osoba w całej Polsce mam dostęp do nowej zdolności. I mówimy tutaj oczywiście o czapce trampolinie, dzięki której czysto w teorii można przeskakiwać ściany na blok dashu i we wczorajszym odcinku udało nam się to zrobić, czyli działałoby to dość podobnie do emotki skoku, z tym, że no właśnie delikatnie inaczej, czyli podskakujesz, robisz a najpierw to trzeba to umieć, a jak widać nie każdy to umie. Dobra, podejście numer 2, czyli tak, słuchajcie, uwaga. Podskakuję, rzucam, przeskakuję, o, widzieliście, udało się, tak, oczywiście trzeba najpierw to wyskilować. No dobra, za pierwszym razem się nie udało, ale podejrzewam, że jeżeli bym spróbował zrobić to na przykład 20-30 razy, no to potem już za każdym jednym razem będzie się to udawało. Czyli mógłbyś osiągnąć na przykład 1000 fal na block dashu? Obejrzyj ten odcinek do końca, bo dzisiaj będę chciał sprawdzić właśnie tą zdolność na każdej sensownej mapie. Zarówno na block dashach, ale nie tylko. Na Laser Tracer to może też być OP, czy na mapie Lavaland. Wow, pakiet za 4 złote, serio? Albo to! No ten OG skin, serio, to jest kosmos! Jeżeli oczywiście to kupujesz, to tylko z kodem ABRA. Na końcu sklepu raz na tydzień wpisujesz, no wpisuj, wpisuj to ABRA! I powiedz znajomym, żeby też wpisali kod ABRA. A może dostaniemy polskiego skina? Trzymajcie kciuki! Ej, nie ukrywam, że ja serio pokładam spore nadzieje, żeby na przykład przeskakiwać nad laserkami czy na Lavaland pomiędzy tymi wszystkimi, wiecie, klocami i uwaga, prawie nowy skin. Bo w tym kole też dalej mamy skórki, których ja nie posiadam. Więc dawajcie, serio, to może być już ostatni odcinek z tej bety, bo być może niedługo wejdzie już ta wersja 0.83 do Stumble Guys na stałe. Dlatego tym bardziej trzymajcie kciuki za wszystkie skiny, bo trochę ich tu brakuje. Nasze zadanie jest proste. Teraz dostajemy właśnie nową skórkę i wtedy możemy testować, no tak, tą zdolność na każdej nowej mapie, ale no właśnie, nie ma skina. Znaczy jest, ale duplikat. Kurczę, powiem wam szczerze, ja nie wiem, czy tak, czy inaczej nie najbardziej podoba mi się skin tej czapki w podstawowym wydaniu. Ja po prostu lubię OG rzeczy. Ustalaliśmy 4,25. To nie jest wystarczająca wysokość, aby odpalić sobie block dasha, czy wziąć udział w wydarzeniu. Następnie przygotować się, mieć już wczytane, słuchajcie, wszystko, rzucić sobie tym, podejść sobie tutaj i tyle. I żeby to cię tak przeskoczyło. Nie, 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 to tak nie zadziała. Ale wiemy, że używając podwójnej spacji, tak, jesteś w stanie przeskoczyć w naprawdę dość prosty sposób nad tą ścianą, nawet chyba Nie dotykając, aj, duplikat. Chyba nie dotykając brzuszkiem czy stopami właśnie tej ściany na block dashu. No spoko, fajnie byłoby sprawdzić, słuchajcie, z jakąś miarką, z linijką, normalnie z piórnika, na jak daleko może ten skin wyskoczyć. Uwaga, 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 aj. Dalej stare duplikaty. Dlatego teraz wjeżdża mapeczka Jungle Roll, bo w warunkach laboratoryjnych musimy sprawdzić odległość, na którą, słuchajcie, to może zadziałać. I co chcę zrobić? Prosta piłka. Ta mapka idealnie się nadaje do tego, by wziąć, uwaga, w ten sposób skok, ciach i możesz przeskoczyć, tak? Każdy widzi? Każdy widział? Mam nadzieję, że każdy widział, tak? Był skok, był skok. Oczywiście piłeczką, no to wiadomo, jakby, no tak, odległość to raczej piłka będzie miała zawsze przewagę. Nam chodzi też o wysokość, ale tak naprawdę nam chodzi i o wysokość, i o odległość, a skok to gwarantuje, że ci się uda. Więc teraz bierzemy, słuchajcie, czapę. Uwaga, właśnie, bierzemy sobie teraz czapę, rzucam. Jeszcze wiele muszę się nauczyć. Dobra, dawaj, czyli tak, uwaga, lecę tak, lecę tak. Aj, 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 aj. W sumie to bym przeleciał chyba bez tej czapki. Poczekaj, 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 poczekaj. W takim razie sprawdzamy to jeszcze raz, czyli robię tak, robię tak, robię tak, okej, okej, dobra, na raty, ale byśmy przeskoczyli na block dashu. No dobra, tutaj z kolei, słuchajcie, to może być dobry test. Popatrzcie, co zrobimy. Ja nie wiem, czy to wyjdzie, naprawdę przysięgam, trochę się stresuję. Ale uwaga, czyli lecę tak, robię tak. A, nie, dobra, bez jaj. Przecież to jest komedia tego, co ja, słuchajcie, robię. Uwaga, w takim razie poczekajcie, a zróbmy tak, mam lepszy pomysł. Rzucimy, teraz zrobimy tak. Okej, w ten sposób, wow, dobra, zadziałało, ale na odległość, a nie wysokość. Gdzie, uwaga, uwaga, to warto podkreślić, emotka skoku nie dałaby, nie. O, czyli czapka jest dalsza niż skok. Ale pytanie, czy wyższa niż skok? Ej, serio, dobre pytanie. Poczekajcie, a jakbym zrobił to tak, jakbym zrobił to, słuchajcie, tak, że, uwaga, robię tak, aj. Mam chyba opracowany schemat, znaczy, kurczę, on jest dość podstawowy, ale wydaje mi się, że zadziała. Czyli mając czapkę, uwaga, najpierw naciskasz spację, potem rzucasz i potem jeszcze raz spację, czyli tak, spacja, rzut, spacja. I powinno to zawsze zadziałać. Tak jak wspominałem, wiem, że na pewno moi hejterzy też to oglądają, więc przynajmniej mogli się pośmiać z mojego absolutnego braku skilla, ale powiem tak, można było to pewnie wyciąć, nauczyć się skakać i od razu wam pokazać gotowca. Ale tak totalnie szczerze, serio, jeżeli nawet kupicie tą zdolność, to wiadomym jest, że za pierwszym razem wam nie wyjdzie, za drugim czy za trzecim też wam nie wyjdzie, więc mogliście zobaczyć ten proces przekminienia, jak to robić, czyli spacja, rzut, spacja, druga. I spoko, bo jak teraz właśnie to odkryliśmy, czy może wiedzieliśmy, ale teraz się nauczyliśmy. Daj skórkę, daj Janiarza, daj ja! A, jest duplikat. Nie ma napisanej nazwy, ale on się nazywa jakby co to Jan. To teraz weźmiemy właśnie, słuchajcie, inne mapki, na przykład to wspomniane Lavaland, na przykład, słuchajcie, Rush Hour, I zobaczymy, czy przeskoczę. Na przykład właśnie, nie wiem, 5 metrów dalej niż normalnie bym skoczył z podwójną spacją. Weźmy sobie 8 graczy, żeby te boty, wiecie, sobie poodpadały na spokojnie. I zacznijmy od blockdasha odnowionego. Tylko żeby się upewnić, czy mój sposób działa. Czyli dla przypomnienia, spacja, rzut, druga spacja. I to wszystko jakby wcale nie spamując, nie pa, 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 tylko tak, tak wiecie, czyli spacja, rzut, druga spacja. Okej, idealnie, za pierwszym razem. I teraz, słuchajcie, sprawdzimy to tak ze 2, 3, może nawet 4 razy. Jeżeli za każdym razem wyjdzie, no to mamy potwierdzenie, że mniej więcej ogarniamy, czyli spacja, rzut, druga spacja. Okej, 2 na 2 się udały. To, co, słuchajcie, niestety jest tutaj problemem, no już zauważyliście, rozmawialiśmy o tym, a mianowicie czas odnowienia, słuchajcie, tej zdolności, no nie? Szkoda, że tak długo, ale w porządku. Czyli tak, spacja, rzut, druga spacja. Okej, totalnie na luzaku, bo jeżeli ta czapka jest zawieszona na tej kratce wyżej, no to tak naprawdę wiadomo, wszystko nam się rozwiązuje, co nie? Tutaj trzech kratek akurat byśmy nie przeskoczyli, ale na pewno warto będzie, słuchajcie, to sprawdzić. Poczekajcie, a zróbmy tak. O kurczę, ty! Ej, nawet takie wałki sobie przeskoczyliśmy w, no co by nie powiedzieć, dość prosty sposób. Serio, bez większego spocenia. Bosko, ja się tak jaram jako gracz, słuchajcie, nie już jako youtuber nagrywający tą grę, tylko wiecie, ja mam w Stumble Guys 1000 godzin przegranych, więc chcąc, nie chcąc, no muszę lubić tą grę jako gracz. I to, że mogę w ogóle wam to pokazywać, to jest genialne, dlatego teraz odpalamy te inne mapy. Ja serio chcę już zobaczyć Lava Land, Rush Hour. Więc lecimy, tylko dajcie nowego skina. Fajnie byłoby też na nowej mapie podłoga to lawa zobaczyć, jak to działa, czy dzięki temu na przykład się uratuje. W sumie sprawdźmy to dzisiaj też. Ale dawaj nową skórkę. Ja wam przypominam, wpadaj na www.abrety, jest to pierwsza linka w opisie, jeżeli chcesz być w Abra Team, a wszystkie produkty mamy przecenione, no! Nie, serio? Serio? Prawie był nowy banan. Więc wpadaj i zamawiaj www.abrety. Do każdego zamówienia zdjęcie z autografem za free i wszystko, mówię, jest przecenione. Na przykład breloki, bransoletki, bluzy, koszulki, każdy jeden item. Ty, a jak dam pięciokrotne zakręcenie? Uwaga, teraz zrobię czary mary NC pęce, w której ręce klawisz S. Escape nic nie dał. Dzień jak co dzień. Nawet tutaj, pomimo że koła są za darmo, to i tak muszę zostać oskamowany przez twórców gry. Nie no, żartujemy, akurat jak są za darmo, to nie możemy mówić o jakimkolwiek skamiku. <gasps> O! O nie, kliknąłem escape, nie wiem teraz co dostałem. Ale sprawdziłem, że chyba nic, więc uwaga, teraz biorę znowu, znowu, znowu klawisz escape. O, Grumpy Bear! To są te misie tulisie, co się śmialiśmy z Julii, no nie? Znaczy śmialiśmy, ja to jestem fanem tego pomysłu, no patrzcie, jak on dobrze wygląda, on jest wkurzony, jest taki...
O, nie chce mi się grać. Jest w kolorze Abra Team! No to misiu tulisiu, dawaj wybierzemy dobrą mapkę. Pytanie, od czego zaczynamy? Słuchajcie, w tym odcinku na pewno nie pokażę wam każdej mapy, więc możemy się umówić tak. Jeżeli ten odcinek będzie miał dużo łapek, komentarzy i wy napiszecie, na jakich mapach mam to sprawdzić, to spoko, jutro też możemy zrobić odcinek z testowania tej właśnie zdolności na innych kolejnych mapeczkach. Bardzo mnie ciekawi wysokość skoku na legendarnym Block Dashu, ale zacznijmy od Honey Dropa, bo to jest mapka, na której aż trzy moje zdolności się przydadzą. Chociaż kurczę, jeszcze jakbym, wiecie co, wziął ten żel przyspieszający, to nawet cztery zdolności, bo tak, mamy piłkę, która tutaj się bardzo przyda. Mamy, słuchajcie, skok, który wiadomo, jeżeli trzeba będzie, to też się przyda. No i oczywiście mamy tą wspomnianą czapkę. I to, co chcę teraz zrobić, słuchajcie, to chcę zrobić sobie właśnie tutaj takie poletko, żeby sprawdzić, czy na przykład, patrzcie, zrobię tak, zrobię tak. O kurde, trzy kafelki przeskoczyłem. Trzy kafelki! Yo! No to teraz popatrzcie, z emotką skoku jestem w stanie tylko dwie przeskoczyć. Yo! Mówię tylko i wyłącznie o odległości. Okej, teraz udało się wygrać, ale no wiadomo, z emotką piłki na pewno jeszcze dalej byśmy przeskoczyli. Ale obczajcie to, emotka piłki robi odległość, nie wysokość. Chociaż wiem, nią też można się zbagować, poodbijać i też przeskoczyć na block dashu nad ścianą. To tak czy inaczej uznajmy, to jest odległość. Skok jest raczej w górę, a nie w dal. No to jest oczywiste, przed chwilą to pokazaliśmy. A ta czapka łączy jedno i drugie. Czyli nie skaczesz najwyżej, nie skaczesz najdalej, ale to jest takie właśnie połączenie tak naprawdę tego i tego. Wow, serio, absurdalnie dobra rzecz. I teraz tak, Honey Drop jeszcze raz jest odpalony. Szkoda, że na tej becie nie jestem w stanie zaprosić Julii, no bo nie działają party. Naprawdę, nie wiem, ale mi, słuchajcie, nie działają. Tak czy inaczej, chcę, słuchajcie, sprawdzić, jak tutaj właśnie będzie działała czapka, jeżeli chodzi o tą odległość, co już wspominałem. Więc robimy coś takiego, robimy tak, robimy tak. Kurczę, trzy kratki to sobie przeskakujesz, słuchajcie, jak bajo jajo, co nie? Totalnie, słuchajcie, jak Bajkson Jaikson. Oczywiście, z emotką, słuchajcie, piłki, no to kurczę, nawet byś przeskoczył pewnie ze 4, a może nawet 5, jakbyś coś zbagował z krawędzią. Spoko, wszystko wiadomo. Ale widać, że serio ta czapka ma praktycznie nieograniczony potencjał. Więc zobaczmy kolejne mapy. No ale najpierw, słuchajcie, znowu skórka. Serio, ja o tym mówiłem. Chcę mieć King Capybara, to jest jeden z najlepszych skinów w grze. I chcę oczywiście... O! Będzie! Nie, no nie grałem nim, okej, wylosowałem go, ale nie grałem nim, no mogę go wyposażyć, no spoko. Ale chcę mieć i tego szklanego bananiarza, i kapibarę. A i niedobrze, ile weźmiemy graczy? Weźmy sobie 16. Teraz tak, te najtłustsze mapki, no właśnie, trzeba przemieszać z tymi, na których potencjalnie ktoś by pomyślał, nie no, czapka nie da robot, nie. A na przykład czapka na takim Sharkmuda Triangle serio może zrobić ogromną robotę. Ale też wcale nie musi, bo jest szansa, że ty użyjesz sobie czapki jak totalny szef, ale no właśnie, potem będziesz miał ciężko z kontrolą tego jakby wylądowania, no nie? I przez to się po prostu zatopisz. No bo tutaj te kafelki wiadomo jak wyglądają. One są takie, że Kurczę, łatwo wpaść do wody. Zaraz to, słuchajcie, sprawdzimy. Zaraz to sprawdzimy. Niech tylko on tutaj sobie, wiadomo, się rozbije stateczek. Ładnie, pięknie. I wtedy lecimy, słuchajcie. Jedziemy wtedy od razu. Dobra, dobra. Dawaj, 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 team! Okej, czyli robię tak, robię sobie tak. Okej, dobra, wystartowałem, spoko. Oczywiście w tym wypadku kompletnie nie miało to sensu, no nie. Liczę na to, że te boty polecą, może nie zginą tak mega od razu. Proszę, nie gincie tak jeszcze od razu, bo ja chcę właśnie jeszcze... Patrzcie, chcę zrobić tak. O kurczę, widzicie, jaką odległość przeskoczyłem? Ej, ej, bez kitu. Tutaj czapka to jest game changer. Ej, dobra, to było na tyle dobre, że muszę odpalić tą mapeczkę jeszcze raz, bo serio. Akurat powiedzmy sobie szczerze, na tej mapce raczej rzadko się gra, ale jakiś czas temu ona lądowała w gierkach rankingowych, więc nie ma co ukrywać. Jeżeli zaraz wróci to do gierek rankingowych, no to chyba każdy z was będzie chciał z tego korzystać, co nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, bo ja nie jestem przekonany, ale tutaj raczej z piłki bym nie korzystał, powiem szczerze, naprawdę. Tutaj te odległości są za małe, zbyt łatwo byłoby, słuchajcie, przez piłkę odpaść, a kurczę, z tą czapeczką, słuchajcie, z tą czapeczką to jesteś w stanie naprawdę dużo zrobić. Akurat ten start bez sensu, co nie? Bez sensu jest ten start, ale potem to już może oddać. Emotka skoku? Spoko, wiadomo, tutaj emotka skoku jest bardzo dobra, jest, ale słuchajcie, z tą czapką, patrzcie, robisz tak, o kurde. Ej, to naprawdę odblokowuje w ogóle jakby totalnie nowe możliwości. Dobra, dawaj tą skórkę, serio, jak nie jedną, to drugą. Jest szansa, że jutro też będę nagrywał z tej bety w porządku, okej, może wtedy coś trafimy, ale ja chcę mieć dziś chociaż jeden skin. Serio, dajcie chociaż ten jeden. Ej, to nie jest jakaś wielka prośba, no nie? Dobra, kapibara już se poszła, wiadomo. Dobra, to dawaj to koło. Okej, w porządku, jedno nie działa, to lecimy po drugie. To jest niesamowite, że w trakcie, kiedy ja już miałem dostęp do bety, to twórcy gry zupdate'owali jedno właśnie z tych kół. Proszę, proszę, proszę. Nie proszę, no nie. Dobra, damy trzykrotne. Patrzcie, dajemy trzykrotne. NCPNC, w której ręce kręcę, kręcę, po to mam ręce. No to z kolejnym robimy to samo, czyli uwaga, NCPNC, w której ręce kręcę, kręcę, po to mam ręce. Ta, moje czary nie bardzo działają ogólnie. Ej, ej, ja tutaj gadam do was! A to nie działa. NCPC, w której ręce kręcę, kręcę, po to mam ręce i escape, escape, escape. Nie działa. Bo mówiłem, że chcę zrobić z czterokrotnym zakręceniem to samo. No to robię, no to robię, no to robię. Patrzcie, czterokrotne. NCPNC, w której ręce kręcę, kręcę, po to mam ręce. Nie, nie, dobra, bez jaj. Dobra, to dawaj mi jakąś inną tłustą mapę. Laser Tracer czy Lavaland? Laser, D, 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 G, G, Gugu. Dobra, mam pomysł. Najpierw sprawdzimy Rush Hour, bo to jest mapka, na której te wozy przesuwają się do nas, więc jeszcze bardziej czapka trampolina zniszczy tutaj system, bo ta odległość skakania będzie, nie no, niby ta sama, ale więcej uzyskasz skakaniem. Serio, wy pamiętajcie o tym, wpisujcie kod Abra, widzowie, nie ma innej opcji, nie można nie wpisać kodu Abra, powiem wam szczerze. Dobra, ej, zróbmy to. Oczywiście to się nie uda, wiem, nie uda się, bo za wolno jeszcze one idą, ale spróbujmy. Ciach, ciach.
O kurde. O kurde, przecież to niewiele brakowało. A ta odległość to było 100 tysięcy metrów chyba. Ej, odpaliłem to jeszcze raz. Zauważcie, gdyby tylko szybciej leciały te wozy, a one oczywiście przyspieszają, co nie? To by się udało. To by się udało, słuchajcie. To naprawdę by się udało. Poczekajcie, spróbujmy to znaleźć jeszcze raz, jeszcze raz. Takie właśnie ułożenie, żeby była taka dziura, którą ja spróbuję sobie przeskoczyć, no nie? Ej, wow. Gdyby tylko nie to, że to jest start gry, to naprawdę by się udało. Ja cię sunę. Dobra, tutaj to raczej bez No dobra, no dobra, rzucimy, słuchajcie, rzucimy, ale tutaj to bez problemu przeskoczę, no nie? Bardziej mi chodzi o to, aby złapać jakąś mega daleką odległość. A gdzie tu będzie, słuchajcie, taka odległość? O, dobra, dobra, spróbujemy, słuchajcie, patrzcie, oddala się od nas, oddala się, ale robimy to. Patrzcie, tak, tak. O kurde, ty no naprawdę, wow, ej, serio, strasznie grube moim zdaniem. Ej, naprawdę, to było grube. To naprawdę, słuchajcie, była duża odległość. Naprawdę. Dobra, tutaj, słuchajcie, akurat jestem w stanie przeskoczyć właśnie w te... <gasps> Ej, nie wiem, czy się uratowałem tym, czy nie. Nie wiem. Nie umiem wam odpowiedzieć na to pytanie. Nie mam bladego pojęcia. Być może właśnie nas uratowała czapka, a być może wcale nie. Dobra, gościu, proszę nie odpadnij. Proszę teraz nie odpadnij. Dobra. Dobra. Nie zdążyłem. Ty, odpalam to jeszcze raz. Okej, od początku każdy chyba wiedział, że na Rush Hour ta właśnie zdolność raczej sobie dobrze poradzi. Ale czy wiedzieliście, że aż tak? Serio, to jest mega, mega mocne. Tak czy inaczej, dawajcie, szukamy znowu jakiejś luki. O, tu wyrasta luka. I co, sprawdzamy, jak daleko polecimy? Nawet jeżeli miałbym, słuchajcie, teraz odpaść, to po prostu sprawdźmy to. O kurde. O kurde, o kurde, ty! Ej, dobra, widzieliście, co tu się w ogóle odwaliło? Nice! Wiecie, co wam powiem? Jest jedna mapa totalnie nieoczywista, na którą chyba nie wpadniecie tak o, którą właśnie chcę sprawdzić. Pod kątem czapko-trampoliny. No tak, tylko dawaj, zrobimy dychę. Zrobimy, słuchajcie, w tym momencie dychę i uwaga, NCPNC, w której ręce kręcę, kręcę, po to mamy ręce, escape, ciach! O! Zapomniałem o tym skinie, Kamera Bot Pro. Cameraman Skibidi Toilet. Nie no, to chyba nie jest to ogólnie. Ale jest nowy, jest nowy, dobra, sprawdzamy go, tylko... O! Ej, jaki kozak! Ty, jaki ładny. No ja bym dał mu na pewno 9 na 10, tak minimum. A wy ile byście mu dali, tak totalnie szczerze, mega ładny. Tak czy inaczej, mówiąc o tej nieoczywistej mapie, jest właśnie taka jedna fajna mapka, na której kiedyś sprawdzaliśmy piłkę i nazywa się Super Slide. Bo tu możemy zobaczyć, czy na spawnie przeskoczymy. Wiecie, te przeszkody, te takie wałki różowe, co tak latają, no nie? Tak, tutaj na samym wstępie, słuchajcie, kiedy jeszcze właśnie nie było nawet skinów, słuchajcie, do tych zdolności. O, to sprawdzaliśmy, że piłka, ona wtedy była tylko w formie jakby skina siatkówkowego, no nie? No to, że ona działa, słuchajcie, że ona działa. Dobra, tutaj tak czy inaczej zrobimy, żeby się wrócić i sprawdzimy teraz czapeczkę. Moim zdaniem to może zadziałać. No naprawdę, słuchajcie, to może zadziałać. Dobra, czyli robimy, uwaga, uwaga, robimy tak, robimy tak. O kurde, ty, yo! Patrzcie, genialna jest ta mapa, bo teraz pokażę wam, ile da skok.
Okej, widać różnicę. Skokiem przeskoczyć? Okej, udało się, wiadomo. Ale patrzcie, że nie no, jest różnica. Ta czapka, słuchajcie, weź mnie nie blokuj. Ta czapka, słuchajcie, daje coś takiego, że no nie no, dużo dalej przeskakujesz. Serio? To jest co najmniej metr dalej. Oczywiście, no piłka to... A, <laughs> zwarzywiłem. Piłeczka oczywiście daje, no jakby nieograniczone możliwości, ale ewidentnie widać, że czapka leci dalej niż skok. Spoko, spoko, to co weźmiemy teraz? No ten temat z Lavaland jest za tłusty. Typu, że to jest najjutrzejszy odcinek moim zdaniem. Więc weźmy to, czyli Lavaland w wersji legendarnej, bo te mapy się dość mocno od siebie różnią. Ajajajajaj, jestem bardzo, bardzo podekscytowany, jak to zadziała, bo tutaj tyle razy trzeba się, słuchajcie, ratować z jakichś dziwnych opresji, no nie? I wiadomo, zrobisz to przy pomocy emotki skoku, tak, no jakby totalnie. Przy pomocy piłki? Oczywiście tak, zrobisz to przy pomocy piłki. Ale jak to będzie, słuchajcie, wyglądało z Co? Ty! Jak ta czapka... Co? Jak ta czapka się postawi? Lol, dobra, to było dziwne. To słuchajcie, było mega... O, patrzcie to, chcę to sprawdzić. No bo tak, tutaj... Oj, to już będzie za... Dobra, sprawdzamy to. Jaki niefart! Poczekaj, poczekaj, co? Ej, to wyrosło w tym momencie, kiedy ja to rzuciłem. Nie no, nie róbcie se jaj, dajcie mi to jeszcze raz powtórzyć. Co jest, twórcy gry? Dobra, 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 mamy to, więc teraz tak, słuchajcie, trzeba to na przykład zrobić tak, czyli robię tak, robię tak. Okej, widać, że słuchajcie, podskoczyliśmy nie dość, że w dal, to jeszcze w górę. A tutaj różnica między tymi kafelkami na każdym poziomie jest mała, więc ta zdolność może być genialna właśnie pod tą mapkę, no nie? Naprawdę, to może być kosmos. Patrzcie, próbujemy tam na przykład przeskoczyć na ten lód. No moim zdaniem, słuchajcie, to się uda bez problemu. No właśnie, ty, ej, niesamowicie to działa! Naprawdę, co? Co ty dajesz? Ej, genialna zdolność. Dobra, próbujemy tam... Ajajaj, teraz to mi zepsuło. Teraz to mi zepsuło całe moje szacunkowe obliczenia, no nie? Dobra, gdzie... O, próbujemy. O, to będzie, słuchajcie, hardcore. No co ty dajesz? Ej, serio, coś takiego jesteśmy w stanie przez... Co? To jest w ogóle... Wow, nie, to jest, słuchajcie, to jest w ogóle legalne? To jest legalne, żeby w ogóle tego użyć? Co?